Dzisiaj fantastyczną pięciodniową podróż przez tereny. Będziesz mi nagrywał naprawdę?
Tak.
Mamy piękną pogodę. Ktoś nam załatwił. Chyba organizator, tak my.
Dzień dobry. Dziś jest sobota, początek majowego weekendu, a my zaczynamy naszą nową wyprawę. Nazwaliśmy ją roboczo Warmia 500+, bo będziemy jeździć po Warmii przez 5 dni i zrobimy trochę ponad 500 km. Dzisiaj odcinek z Elbląga, dokąd dotarliśmy pociągiem. Tutaj część teraz w Pasłęku, w następnym miejscu do nas dołączyła i jedziemy dzisiaj do Lidzbarka Warmińskiego. Pogoda na razie jest piękna i miejmy nadzieję, że tak zostanie i dzisiaj, i na kolejne dni.
Pałac był na początku dużo mniejszy, ostateczną formę uzyskał w XVIII wieku, taką formę barokową. Był główny budynek, skrzydła i wtedy też w XVIII wieku wybudowano ten mostek. Spadaj. <laughs> Schloss Schlobitten, czyli pałac w Słobitach, był pałacem królewskim. To znaczy, że jeśli przejeżdżał gdzieś tu w okolicy jakiś monarcha, to w tym miejscu się domyślnie zatrzymywał. I tutaj nocowali właśnie Napoleon Bonaparte, nocował tutaj też cesarz Wilhelm II. Sam pałac był bardzo bogato zdobiony w środku.
Został drugi raz i najpierw kapliczka drewniana, a później murowana. I była tu dżuma lata 1700 i kapituła postanowiła ufundować ten krzyż, ale ten kościół, ale na budowę.
Co to za miejsce? To jest teren dawnego lotniska wojskowego w Ornecie.
A był zakaz wjazdu, czy nie było?
No, była tabliczka, teren lotniskowy, zakaz wstępu, ale nie było szlabanu.
Tak.
Jedziecie, panowie?
Cześć. Będziesz w telewizji.
No kurde, pół godziny tu siedzimy.
Podejdź bliżej, bo kręcę.
Tomek, ale wiesz co, kurtka cię zdradziła.
Tak?
Tak.